Witam Was, kochani. E, słuchajcie, ja dzisiaj robię porządki i na tapet wzięłam e, swoją sypialnię. E, I oczywiście, żeby te porządki miały sens, a że trochę mi się schudło, to postanowiłam pokazać Wam i pewnie przez najbliższe <laughs> tygodnie tak to właśnie będzie wyglądało, że będę Wam pokazywać e, jakąś tam część szafy i po prostu to wyrzucać. Nie wiem, czy dzisiaj nagram wszystko i tylko Wam to podzielę na odcinki, żeby to nie było strasznie długie, czy też ja sobie to podzielę na kilka dni. Nie wiem jeszcze. W każdym razie biorę się za to i dzisiaj tam, jak widzicie, zgarnęłam wszystko z półki i to są rzeczy jeszcze letnie i trzeba już się tego pozbyć, co jest na mnie za duże definitywnie. Więc zaczynamy.
Dobra, i teraz tak. To jest t-shirt. On chyba może zostać, bo on po prostu będzie jako jakiś taki oversize'owy. Coś tutaj może można jakoś go, wiecie. Um, o, no i, i już. To są krótkie spodenki. One mają gumkę, więc one póki co też są moim zdaniem skromnym dobre. I też myślę, żeby je jednak zostawić. Takich spodenek mam dwie sztuki, więc drugiej sztuki nie będę mierzyła, tylko jak ją zlokalizuję, to po prostu ją odłożę, że zostawiam. No i mówię, ten t-shirt po prostu też zawsze można tak go związać, będzie wyglądał dobrze i taki oversize'owy to się może do czegoś przydać. Zostawiam, także to zostawiamy. I teraz tak, jeżeli chodzi o spódnicę, ona jest na mnie teraz dobra, ma też gumkę i można to jeszcze pomniejszać, ale ona jest typowo letnia i teraz jak ja ją zostawię, ona mi się bardzo podoba, jest super, ale jak ja ją zostawię, to nie wiem, czy w przyszłym roku w ogóle po nią sięgnę, bo może wyglądać kompletnie jak worek i tutaj nie wiem. Tamte spodenki zawsze będą wyglądały dobrze, no bo jak się będą na pasie trzymały, a też takie są na gumce związywane, to przy spodenkach nie przeszkadza. A przy spódnicy, jeżeli ja tu ją zwiążę, to ona zacznie się brzydko układać i tak dziwnie. Więc nie wiem, co zrobić. Ta koszulka też jest na mnie za duża, słuchajcie. Wydaje mi się, że po prostu ten dekolt, to jest Marco Polo. Ten dekolt, no w pewnych momentach, bo miałam ją na sobie, wszystko mi widać. Więc też, no nie wiem, co z tym zrobić, ale wiecie co, ja zostawię jeszcze ten t-shirt i tę spódnicę. Póki co, no jest dobre, najwyżej w przyszłym roku będę się zastanawiać, ale teraz jeszcze ponoszę, bo jak to nagrywam, to jest ciepło, no i takie letnie rzeczy są właśnie spoko, także to jeszcze zostawiam.
I teraz tak, koszulka niewyprasowana oczywiście, bo ja nie mam wyprasowanych rzeczy. Jakbym ją miała założyć, to bym po prostu ją wyprasowała, bo ona i tak na półce by się pogniotła. No więc nie wygląda dobrze, ale generalnie no co, jest okej moim zdaniem ta koszulka, nic tu w niej nie ma złego, ale spodenki są po prostu, no one mi spadają, ja to czuję, że jak chodzę, bo wczoraj w nich też byłam, jak chodzę, to one mi się tak zwisają wszędzie. To jest jeans, więc tu z tym nic nie zrobię i tak ciągle się też poprawiam w nich, bo, bo spadają, także nie, ja już, słuchajcie, te krótkie spodenki wyrzucam. One są też tu takie na mnie za duże i to tak, no tu wszędzie są za duże. Wojtek w ogóle wczoraj powiedział, że no nie, no pozbądź się tych spodenek, bo one tu ci w kroczu gdzieś wiszą, to coś, bo ciągle spadają, wiecie jak jest. Wystarczy, że włożę ręce do kieszeni i już jest katastrofa, nie? <laughs> Więc yy, je wyrzucam, koszulkę jeszcze zostawię, no bo przecież ona nie może być za bardzo oversize'owa, ale póki co jeszcze może ją wyprasuję i, i pochodzę. Te nie wyglądają, słuchajcie, tak źle. Mm, oczywiście one też tutaj mi, ale nie mają tyle luzu, co tamte. I tu się na nogach zdecydowanie lepiej układają, są takie bardziej dopasowane, więc yy, teraz jest tak. Zostało prawdopodobnie takich ciepłych dni na krótkie spodenki niewiele, chociaż póki co tydzień też się zapowiada ciepły, ale poranki są chłodne i tak nie wiadomo jak się ubierać. I słuchajcie, no one nie będą prawdopodobnie na mnie dobre, no bo ja nie planuję zostać w tej wadze, tylko iść dalej. Mm, więc też je wyrzucę. Koszulka pachnie perfumami Sheridan Lovers in Pink i to <laughs> bardzo mocno. No i też jest niewyprasowana, ale to jest kwestia wyprasowania, ona jest spoko. Nawet jakby miała być oversize'owa, to też jest dobra, więc ją jak najbardziej zostawiam. Spodenki out. Zawieruszyła się, słuchajcie, tutaj sukienka. No i ja bardzo lubię tę sukienkę ogólnie i mam wrażenie, że teraz to ona jest tak naprawdę dopiero na mnie dobra, bo tak to jednak wszędzie mi się podnosiła, rolowała i tak dalej. Ją zostawiam, no bo ja ją lubię, no. I ja ją raczej chodzę tylko koło domu, nigdzie tam w niej nie wyjeżdżam, ale bardzo ją lubię, uważam, że jest taka słodka, kobieca, fajnie się układa. Tu ma taki pas, który fajnie to wszystko teraz trzyma, bo on mi się po prostu rolował cały czas, jak byłam grubsza. A teraz jest perfetto, więc ona zostaje. Tu mam takie jeansowe spodnie z Reserved, z tego co pamiętam, już stare. Ja już w nie nie wchodziłam, ale nie, z niewiadomych przyczyn ja jeszcze ich, no z pralki takie wychodzą właśnie, one są tylko co wyprane. Ja jeszcze ich nie wyrzuciłam i chyba dobrze, bo jak podjęłam decyzję o chudnięciu, to teraz one są po prostu na mnie e, Tak naprawdę super, no są trochę przyduże, gdzieś tam odstają, ale nie, trzymają się dobrze, więc to nie problem. Zresztą kupiłam sobie paski do spodni, więc też zawsze mogę użyć, jeszcze chwilę ponosić. E, także te dżinsy są ok, e, czarne, je zostawiam. No i t-shirt też jest ok, no co z nim, nic się nie dzieje, więc zostawiam. T-shirty akurat to najmniejszy jest problem, dół. E, no jeżeli nie pasuje, to, to nie będę się przecież męczyć, także to zostawiam. To jest, słuchajcie, stosunkowo nowa bluzka, kupiona ona nie tak dawno. E, I tak, ona była na mnie dobra, teraz jest niestety tu za luźna i nawet tu jest taki silikon, który miał trzymać rąk. No ale on mnie za bardzo trzyma, dlatego że on nie dotyka prawie mojej skóry, on wszędzie odstaje, z tyłu tak samo, e, bardzo silnie odstaje. No i to, ta bluzka już się mnie nie trzyma tak, jak powinna się trzymać. I powiem szczerze, że nie wiem, co z nią zrobić, ale jeżeli ona już się nie trzyma, no to chyba będzie tylko gorzej, nie? Szkoda mi jej, bo ona jest świetna, jest przepiękna, ale chyba nie ma sensu jej trzymać. Jest zdecydowanie za duża, nie trzyma się mnie w ogóle, także idzie out. I teraz kolejna koszulka, do tych samych jeansów założyłam. I to jest, słuchajcie, koszulka wiązana też raczej do wyprasowania. Ja ją zostawiam, ona ma tutaj wszędzie luz, jest taka, ale ja ją zostawiam, ona jest póki co jeszcze fajna, fajnie wygląda, a teraz jeszcze bardziej można ją wiązać, bo mniej mnie jest, więc nie <laughs> wygląda to źle po prostu. Także tą koszulkę też zostawiam. Teraz koszulka i spódnica. To też spódnica jest dosyć nowa stosunkowo. Eee, ją chyba zostawię, bo ona po prostu tak ma wyglądać i fajnie też wygląda, bo ma też kieszenie, fajnie do t-shirtów wygląda. Można ją ubrać na sportowo, na bardziej elegancko, do jakiejś bluzki. Także ta spódnica raczej zostaje, jest w pumbie i w pumby włosach, ale no cóż, one się unoszą wszędzie. Tak, ten duet zostawiam. Teraz tak, to jest mój ulubiony t-shirt, przyszedł mi z Huel, z której mam odżywkę w prezencie. Ja bardzo go lubię, jest ze świetnej bawełny. A to są spodnie, które, słuchajcie, one mi spadają i to na maksa. Ja je wczoraj założyłam, ale nie dałam rady, więc musiałam się przebrać w krótkie spodenki właśnie czarne. I to też nie był dobry pomysł. One mi spadają zewsząd po prostu po pewnym czasie dnia. One mi się tak zsuwają, także ja je wyrzucam. No a t-shirt wiadomo zostaje. To jest, słuchajcie, z C and A taka narzutka, też nie taka stara, w tamtym roku ją kupiłam. Przepraszam za pumbę. W tamtym roku ją kupiłam. <clears throat> I ja ją lubię, ona jest bardzo wygodna właśnie na spacer z psem.
Więc nie ma co, ją zostawiam. Ona ma być też taka obszerniejsza, ale też nie jest wcale jakaś za duża. Więc tak, ją zostawiam. To jest koszulka z Kary i słuchajcie, ona mi się odbarwiła, <clears throat> także ja ją muszę wyrzucić. A tu są leginsy, w których byłam na urodzinach na osiemnastce i one wtedy były takie, wiecie, a teraz weszłam w nie, ale teraz to już w ogóle i mam luz i wchodzi wszędzie bez żadnego problemu. Ja je lubię, więc oczywiście je zostawiam, no i są dosyć nowe, więc jak najbardziej. Tu jest też wszystko ok. To jest t-shirt kiedyś w Pepco, słuchajcie, <laughs> kupiłam, bo gdzieś wyjeżdżałam, potrzebowałam nagle i po prostu chyba nawet w Białymstoku byłam, za mało ciuchów wzięłam i po prostu poszłam do Pepco, bo tam najbliżej było i kupiłam. I mam e, dżinsy z Zary, rurki czarne i one, słuchajcie, w nie nie wchodziłam, ale też postanowiłam ich nie wyrzucać. Coś mnie tknęło. Dzisiaj nie miałabym w czym chodzić, nie miałabym żadnych spodni, gdyby nie to. Także cieszę się. I słuchajcie, zostały mi tak naprawdę dwie rzeczy, mm, bo tego mierzyć nie będę, także zmierzę jeszcze te dwie rzeczy, koszulkę i kolarki. Wydaje mi się, że te kolarki będą na mnie za duże i że się na trening nie nadadzą, ale to sprawdźmy. Dobra, i to są kolarki z Bonprix i słuchajcie, one są dobre. One są dobre, one troszeczkę mogłyby być mniejsze, ale są generalnie dobre. Ja o nich totalnie zapomniałam, może właśnie dlatego, że wydaje mi się, że ja nie mogłam w nie wejść. A czemu ja je zostawiłam? Nie wiem. Ale teraz są idealne i do ćwiczeń. Na bieżni będzie petarda. Koszulka też jest spoko. Ona jest ultra wygodna, ją zostawiam. No i tyle, kochani. Tak by to wyglądało. Mam nadzieję, że się nie zanudziliście. Kolejne partie ciuchów i wyrzucanie, robienie kompletnej czystki w następnym odcinku za tydzień w piątek. Buziaczki, pa pa!